O?
Tak, słucham.
Alkohole?
No może alkohol, tak, słucham pana. Pan dzwoni z zastrzeżonego numeru, także...
Może się przedstawię. Janusz Liszaj z tej strony.
Tak?
Bez obawy, nie jest zaraźliwy.
Mhm.
Często ludzie się rozłączają potem. Ale o co chodzi? Chodzi o wódkę.
Słucham pana.
Krowę mam, no. I ona zamiast mleka daje czystą. Czy ja mogę postawić tam do państwa?
A. Możecie, dawaj pan tam. Dawaj tą czystą krowę.
Dobrze. A kiedy i w jakich godzinach?
A nawet jutro. To już oberżnę łeb i nas tam przyje.
Dobrze.
Dobra? Dzięki bardzo. Na razie.
A?